Witam was, moi mili, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Fire Red. Wiem, że trochę czasu nie było, lecz niestety czekałem na ten nieszczęsny mikrofon i do tej pory nie przyszedł. Do cholery jasnej, ile można czekać na mikrofon. Jakiś palan stwierdził chyba, że skoro jest w aukcji napisane wysyłka w ciągu dwudziestu czterech godzin, to jednak to nic nie znaczy. Oj, szykuje się negatyw. Ale dobra. W tym odcinku skierujemy na się na Sea, Seafoam Islands, tak jak teraz widzicie, i mam zamiar złapać Articuno. Oho. Jakiś Pokemon. Nie będę przyspieszał teraz, ponieważ y, użytkownik jakiś stwierdził, że no, negatywnie to wpływa na jakość, dlatego tego, teraz tego nie będę robił, a przynajmniej będę się starał ograniczać. Oj, oj, oj. Dobra, czyli to nie działa. Nie, dobra, ja chcę oszczędzać Pokemony, będę po prostu uciekał. E, wiem, że musimy jakimś... Aha. <clears throat> Pokemon w ostatnim filmie zaatakował, to jeszcze Psyduck. O matko, Psyduck, Psyduck. Uciekaj, nie będę z tym walczył. Jestem pewien, że muszę z kamieniami zablokować dopływ wody. Tylko muszę najpierw znaleźć te kamienie. Revive. Ha. O, Golbat. Ciekawy Pokemon. Z tego co wiem, on jeszcze w tej części chyba ewoluuje później. Albo może i nie w tej. Nieważne, ale wiem, że ma jeszcze jedną ewolucję. Big Pearl. Co to robi? Muszę sprawdzić. To będzie chyba tutaj, w przedmiotach. Sprzedać za niezłą sumkę, okej. Także sprzedamy perełkę. Czyżby Golduck? Nie, Psyduck. Goldaka też także, też także, tak. <laughs> Jezu, dawno nie nagrywał człowiek i teraz się myli. Goldaka także można tutaj spotkać. O, są te kamienie. Tylko jak się tam teraz do nich dostać na dół? Dostać, tak. O, jest Golduck, właśnie. Zastanawiam się, czy go złapać. On jest chyba typem mm, lodowym, psychicznym, coś w tym stylu. Ale myślę, że jest mi niepotrzebny. Jako lodowy będę miał Articuno. Uuu, nie mogę uciec od niego. No to trzeba się z nim inaczej rozprawić. E, co go najłatwiej zniszczy? Myślę, że muszę oszczędzać Pokemon na Articuno. Także przyrypię mu Secret Power. Słabe. Oj, Confusion może źle zadziałać. Oj, boli. Trucizna.
Hmm, nie zatruło go. Niedobrze. Atak rogiem. No, atak rogiem jest bardzo dobry. I teraz użyjemy jeszcze double kicka na koniec. No, albo dobra, horn atak, Jezu. Pomyliłem mi się ataki i wcisnąłem lewo zamiast w górę. Ale nic takiego się nie stało. Jest ok. Um, dobra. Stwierdzę, że musimy jechać tędy. I teraz znaleźć drabinkę w górę. Ultra Ball. Uuu, fajnie. No, ale mam już Ultra Ball. Kamienie mogą zmienić bieg wody, tak wiem. Na to właśnie liczę i szukam tych kamieni po to. Tutaj przyspieszę, bo chcę uciec po prostu. Okej, udało się uciec. On wtedy jakiegoś tam syfu widocznie użył. O matko. Nie, dobra, tutaj musimy zejść dopiero jak zmienimy ten bieg wody. Okej, jesteśmy, dobra. Ja głupi tutaj kombinowałem. Ach. Spadaj, jestem zajęty. Mam może jakieś repele? Przydałby się taki repel. Jak nie, to sobie ich kupię trochę więcej. Następnym razem, jak będę w markecie. Niestety nie mam żadnego repela. Cholery jasne, jak są potrzebne, to nie ma. No dobra. Także musimy teraz pomyśleć. Na pewno ten kamień muszę zrzucić tutaj. Ach. Kurna. Dobra, napiję się w tym czasie, jak będę z nim walczył. Ach. Z jeden, dwa horn ataki powinien załatwić sprawę. No, przy okazji sobie tam Rhino trochę podleweluję. Wstyd się przyznać, ale tak dawno grałem w Pokemony, że trochę pozapominałem ich imiona. Tak z pamięci wiem, że na pewno jest V, na pewno... Oj, się coś zlagowało. Na pewno jest V, na pewno jest Bulbi. I szczerze mówiąc tyle. Wiem, że był Ziemniak. No tutaj jest Rhino. Kurde, kurde, pozapominałem. Aż muszę zobaczyć. Jade i Zippo chyba jeszcze byli. Zippo, V, Jade, Bulbi, Sky, Sky. No właśnie, jeszcze tam parę miałem. No niestety. O Jezu, Strength muszę użyć. Tak. Zapomniałem o tym. Okej. I teraz jak to rozkminić? Ten kamień na pewno musi stąd sobie wypierdzielać. Serio. Dobra. I teraz jak to zrobić? Dobra, chyba wiem już jak. To damy tu. Ten tak. Ja pierdzielę. Muszę zapamiętać. Zaopatrzyć się w repele to na pewno. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Yo, yo. Okej. Ten przepchniemy tędy.
Już? Bo nie wiem, a spadnę specjalnie. Tak, zmienił się bieg wody. I teraz surfem jesteśmy przy Articuno i zrobię sobie tutaj save state'a, bo nie chcę stracić szansy na złapanie Articuno. Jeżeli go pokonamy, on po prostu ginie i już go nigdy nie spotkamy. W końcu jest Pokemon legendarny, jest tylko jeden taki, tak? I dobra, teraz żeby go ani nie zatruć, ani nic, bo to się może źle skończyć. Musimy po prostu sprowadzić go do czerwonego życia. Zauważcie, że on ma pięćdziesiąty poziom aż, a moje są na trzydziestym, czterdziestym. W tym przedziale. Boże, jeszcze używa Agility. Nie będę mógł w niego trafić. Chociaż to właśnie chyba zwiększa szybkość. Nie wiem, Secret Power spróbuj. Ice Beam, dobra, już jest po moim Rhino. No. Bardzo silny Pokemon, dlatego będę go używał dopiero jeżeli Pokemony będę miał na takim samym poziomie albo podobnym. Dobra, daję Zippo. Ty nie jesteś silny. Ty szybko padniesz, ale dobra, spróbujemy Bite'em. Dawaj, dawaj. O Jezu, jak to nic nie robi. Dobra, niech będzie ten Ember, ale jak podpalisz i zabijesz... Okej, nie podpalił. Ale też zbytnio nie zadziałało. Dawaj może Strength. Miss, co to robi? Otoczony przez mgłę. Pewnie trudniej trafić go będzie. No, też słabe dosyć, ale okej, będziemy tego ciągle używać. <laughs> Już chyba użyliśmy. Super efektywne raczej na Pokemona ognistego. A jak? A nie jest zbyt efektywne. Mhm. Właśnie widziałem. Dobra, następny Pokemon. Kogo można użyć? V jest tankiem. Jade niech pójdzie teraz. E, spróbujemy Flyem. Cholera. Mam nadzieję, że mnie nie trafi. Okej, to działa całkiem nieźle. Steel Wing może. Boże, nie trafiła. Dawaj Steel Wing. Naprawdę, traf Steel Wingiem. Okej, to jest, to działa świetnie. Jeszcze jeden taki cios. I powinienem być zdolny do złapania Articuno. Oby się udało. Hm. Traf, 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 traf. Teraz zauważycie, ile trwają takie odcinki bez przyspieszania. O cholera, dobra, prawie zabiłem. I ultrabole. Dawaj, ultrasy. Fuck.
Ultra Ball, dawaj. Uff, trzymajcie kciuki. Kurde. Ani na chwilkę, no nie mogę dziada. To jest ostatni Ultra Ball przed zmianą planów. Ja pier... No. Articuno. Eee, Pokemon, zmieniam Pokemona. Bulbi, chodź tu. Jesteś potrzebny. A raczej potrzebna. Mist, okej, spokojnie atakuje. Bulbi też ma całkiem sporo H P. Eee, sleep. Niech idzie spać. Tylko traf Bulbi. Jak uśpię, to powinna być większa szansa. Okej, śpi dziad. Teoretycznie jest większa szansa. Zobaczymy. Na takiej małej ilości H P to już dawno powinien być złapany. Raz. Fuck. Jakim cudem śpiący Pokemon się wydostaje z Pokebola, no? To jest niemożliwe. O Jezu, już czwarty Ultra Ball. Raz, dwa, trzy. Jest! Jest! Kurde, już myślałem, że się nie uda. Ja pierdzielę. Ah, jest legendarny Pokemon, ja pierdzielę. Miodzio, miodzio. To jest ten, którego chciałem złapać później. Jeżeli złapię Zapdosa i Moltresa, to będzie fajnie, a jeżeli nie, no to nie będę się tym przejmował. Okej, Articuno jest bezpłciowy. To dam wam taki w sumie mały spoiler następnej serii. Jeżeli skończę Pokemona, Pokemony już są na wykończeniu. I nazwę go jak jeden z głównych bohaterów. A raczej główny bohater. Ktoś pewnie kojarzy. Okej, mamy Raziela. I mogę nareszcie stąd wypierdzielać. Wi, płyniemy stąd. Mam nadzieję, że w wodzie nie mogę nikogo spotkać. Chociaż to by było zbyt piękne, na pewno mogę. Ach, ach, ach. Dobra, nie będę się bawił, Escape Rope'a użyję. Serialnie, bo to się robi wkurzające. Nie udało się uciec, no. Jakim cudem? Dobra, przypierdziel mu z surfa. Chociaż to jest wodny, no to... Wodno-lodowo-psychiczny.
No właśnie, nie jest zbyt efektywne, ale jak mu wypierdzieli z bite'em, powinno być ok. Przecież macie podobny poziom. Trochę lepsze, quick attack. Słabe. Dobra, jeszcze raz użyję surfa i powinien zginąć. Dobra, Water Pulse. Potestujemy wszystkie ataki. Okej, dostał crita. Pewnie tak by, nie, tak by jeszcze przeżył. Trochę punktów dla V. Wow, wciul punktów dla V. Mógłbym w sumie tutaj potrenować i chyba to zrobię, ale nie na wizji. Jezu, przepraszam, odbija mi się trochę. O, jak stąd uciec? W sumie Escape Rope'a miałem użyć. Ale okej. Tam jest jakiś przedmiot, dobra, przyspieszę to. Kolejny Zubat. Mhm. Przedmioty mnie... Nie, Jezu. Nie interesują. Kurde. Dacie mi stąd wyjść? Czy nie? Okej, tu jest wyjście. No i dobra. I teraz zobaczymy na mapkę. Gdzieś tutaj powinna być mapa, szczerze mówiąc. Nie wiem, już nie pamiętam gdzie. T G T V, bla bla. Może tutaj? Wątpię. T M H M też nie. Nocti, dane gry. Nie, jeszcze trzy odznaki. Tak, tak. Pokédex może. Nie, Pokédex są Pokemony tylko. O cholera. Select to jest ten. Nie używaj jeszcze surfa. Tutaj masz nie być. Dobra. Stąd będę musiał już zacząć płynąć, ale... Mapka, no. Też nie wiem, czy ta mapka mi coś daje. Zaraz flya użyję po prostu. I to nie jest takie głupie. Jade użyj fly. I teraz tak, Seafoam Islands, to tutaj właśnie byłem. Pokemon Mansion, to tam się chyba będę musiał dostać. Dobra, niech będzie. Polecimy do Pallet Town. Z wody w powietrze. Okej, jestem w Pallet Town. Czyli w swoim pierwszym mieście. Ale nie mogłem, ponieważ nie posiadałem surfa, nie mogłem tutaj płynąć. Teraz sobie elegancko mogę popłynąć. O! I nawet tutaj nie byłem. Nawet nie wiem, co to za Pokemony mogę spotkać.
No Boże, Tentacruel. Tangela, sorry, Tentacruel to jest ta ośmiornica taka. Nie wiem, czemu ja powiedziałem Tentacruel. Jeszcze sobie trochę tutaj pojeżdżę, zobaczę, co jeszcze innego mogę tutaj spotkać. Prawdopodobnie tylko trawiaste. Znowu Tangela. Jeszcze dwa Pokemony zobaczę. Tangela. I ostatni to... Oczywiście Tangela. Dobra, nic więcej tutaj się nie da znaleźć w takim razie. Albo jest bardzo mała szansa. Nie będę się z tym pierdzielił. Mam już swoją drużynę, swój Dream Team. A, szczerze mówiąc, powinienem... Cóż to mnie atakuje wodnego? O właśnie, Tentacool i z niego jest Tentacruel. Na dziewiątym poziomie, o matko, jaki słabiak. Powinienem pójść do centrum Pokemon, ale liczę, że tam przy Pokemon Mansion będzie takie coś. E, ciebie ominiemy. Nie mam ochoty walczyć z trenerami. Okej, mogę tędy popłynąć. I tu jest Pokemon Mansion. Jest gym. I jest Pokemon, okej. Poke Center. Od razu kupię te repele. Tak, wylecz Pokemony. Zastanawiam się, czy nie używać już Articuno, ale chyba nie. Articuno jest pięćdziesiąty, dlatego to jest, no jak będę miał teraz na przykład problemy z tym trenerem, to wtedy wezmę Articuno i będzie ok. Zajdziemy do sklepu, zobaczymy, co mają, może mają Ultra Ball, dokupię. Kup. Dobra, są ultra... nie, nie te, Ultra Ball. Kupię, mam sześć, do dziesięciu dokupię cztery. Ok. Full Heal, Perfect Max Repel. Z pięć. Ok. Zawsze warto mieć chociaż jednego Escape Rope'a. Mam cztery teraz. E, full Heal. Ok. To będzie dziesięć. I chyba wszystko. Ojoj. Tak, sprzedam perłę. Bo nie jest mi potrzebna. Aha, siła ataku mrocznego. Kularki. Ile mam? Jednego Rare Candy, spoko. Okej, jest perła. No, za cztery tysiące, spoko. Nie, dziękuję, już więcej mi nie pomagaj. Teraz chcę zajrzeć, co to jest takiego to.
Studiujemy Pokemony każdego dnia. Przychodzą żadne Poke- przyjeżdżą, przynoszą rzadkie Pokemony do badań. Okej. Co tu takiego? Sala spotkań Pokelab. Może tutaj mogę wymienić na Kabuto. Raichu. Nie mam Raichu, a czy mogę mieć Raichu, ale nie chcę, chociaż Electrode, później Electabuzz chyba jest. O matko, chcieć czy nie chcieć? Nie, zostanę przy Raichu. Nie chcę. A Tangela mogę się złapać. Ale jakby ktoś chciał Electroda, to tutaj może go dostać. Metronom. Nie chcę żadnego jakiegoś gówna. Ember Pipe. Nieprzetłumaczone. <laughs> Tak, wiem, że Eevee może ewoluować trzy różne Pokemony. Ewoluowałem sam go w jednego. Z tych trzech. Eee, serio, nikt nie ma tutaj nic dla mnie? Ponita. Nie mam Ponity, sorry. Chciałbym mieć Ponitę. Hej, ja jestem ważnym doktorem, tak bardzo ważnym. Tutaj badam rzadkie skamieliny Pokemon. Badam je cały czas. Masz dla mnie skamielinę? Mam. Dom fosil. Jasne. I będziemy mieli Kabuto, którego chcę zrobić na